Panie Boże, źródło wszelkiej miłości i miłosierdzia, tej nocy skłaniam się przed Twoją obecnością, aby ofiarować Ci modlitwę wdzięczności. Dziękuję Ci z całego serca za to, że byłeś przy mnie przez cały ten dzień, ukazując swą wielkość i czułość w każdej chwili. Dziękuję za pozwolenie mi podziwiać piękno dzieł, które stworzyłeś, i za danie mi możliwości kontemplowania cudownej doskonałości Twojego stworzenia, w którym znajduję dowód Twojej nieskończonej miłości. Z pokorą uznaję, jak wielkim jestem szczęściarzem, wiedząc, że jestem Twoim dzieckiem, czując Twoją miłość otaczającą każdy mój krok, prowadzącą mnie Twoim boskim światłem. W każdej chwili tego dnia Twoja obecność towarzyszyła mi, dając mi spokój i pokój potrzebny do znalezienia pocieszenia w trudnych chwilach. Dziękuję Ci, Panie, za bycie moim schronieniem, za dawanie mi siły do kontynuowania mojej drogi z odnowioną nadzieją i wiarą. Niech w każdym kroku, który stawiam, czuję Twoją prowadzącą obecność, a moje życie niech będzie narzędziem Twojej nieskończonej miłości. Ofiaruję Ci moje istnienie ze wszystkimi moimi cnotami i słabościami, abyś Ty, swoją przemieniającą mocą, uczynił mnie prawdziwym świadectwem Twojej dobroci i Twojego światła w świecie. Błagam Cię, udziel mi mądrości, abym niósł przesłanie Twojej miłości i zbawienia wszystkim tym, którzy Cię jeszcze nie znają. Niech przez moje słowa i czyny Twoja chwała objawia się w każdym zakątku ziemi. Jak psalmista ogłosił w swoim śpiewie, spokojnie się położę i zasnę, bo Ty sam jeden, Panie, sprawiasz, że żyję bezpiecznie. Daj mi, Panie, ten głęboki pokój, który tylko Ty możesz ofiarować, aby mój odpoczynek był odbiciem Twojego spokoju i nieustannej troski. Dziękuję, umiłowany Panie, za bycie moją stałą nadzieją pośród prób i trudności. Dziękuję za podtrzymywanie mnie, gdy życie zdaje się ciemnieć, i za przypominanie mi, że nie wszystko jest stracone, że zawsze jest we mnie siła, że bicie mojego serca jest znakiem Twojej żywej i aktywnej obecności w moim życiu. Dziś, w tej chwili refleksji i modlitwy, ponownie zobowiązuję się do odnowienia mojego postanowienia bycia zawsze blisko Ciebie, do wiernego podążania za Twoją wolą we wszystkich chwilach mojego życia.
Całym sobą oddaję Ci ten dzień, Panie, z jego radościami i zmaganiami, z jego zwycięstwami i porażkami, ze wszystkim, czym jestem i co mam. Uznaję moje ograniczenia, moje błędy i upadki, ale wiem, że w Twojej miłości Ty mnie podnosisz, odnawiasz i oferujesz mi nową szansę, by iść naprzód. Kiedy mój duch czuł się zmęczony, a serce słabe, to Ty mnie umocniłeś, mówiąc mi z czułością: powstań, bo ja jestem z Tobą. Dlatego chwalę Cię i błogosławię każdego dnia, w każdej chwili, za Twoją stałą obecność w moim życiu. Panie, tej nocy połóż na mnie swój miłujący dotyk. Dotknij mojego serca i przemień je, bo pragnę, aby moje życie odnowiło się w Twojej nieskończonej miłości. Oczyść moje myśli i uczucia i daj mi łaskę uzdrowienia wszelkich ran z przeszłości. Pomóż mi zaakceptować wszystko, czego nie mogę zmienić, i zrozumieć każde doświadczenie, każde wyzwanie i każdy ból, który przeszedłem, nie osądzając ani nie potępiając nikogo, lecz z sercem pełnym współczucia i przebaczenia. Panie Boże, nieskończonej dobroci, w tym dniu czuję łagodność Twojej miłości, otulającej mnie, prowadzącej mnie ku sposobowi życia bardziej zgodnemu z Twoją wolą. Prosząc, abyś udzielił mi ducha otwartego, gotowego przyjąć i docenić wszystkich tych, którzy krzyżują moją drogę, nawet gdy ich myśli i działania mogą być inne lub nawet sprzeczne z moimi. Proszę Cię, abyś przez swoją łaskę nauczył mnie patrzeć ponad zewnętrzne różnice i rozpoznawać godność w każdym człowieku, tak jak Ty nas nauczyłeś. Niech moje serce, Panie, napełni się miłością, która nie osądza, lecz przyjmuje ze współczuciem wszystkich, którzy mi się przedstawią. Daj mi, proszę, zdolność przebaczania i działania zawsze z miłosiernym sercem, tak jak Ty przebaczyłeś nasze winy. Naucz mnie żyć w harmonii z innymi, traktując każdą osobę z tą samą dobrocią i szacunkiem, jakie Ty nam ofiarujesz każdego dnia.
Spraw, abym w każdym moim czynie mógł odzwierciedlać Twoją miłość i Twoją łaskę, a moje życie było świadectwem Twojej obecności na tym świecie. Chcę być posłańcem Twojej nadziei i Twojej miłości. Chcę, aby moje życie było światłem, które oświetla drogę tych, którzy żyją w ciemności, niosąc ze sobą radość Twojej Ewangelii. Jak gwiazdy świecą na niebie, pragnę być małą gwiazdą nadziei na tym świecie, prowadząc innych ku Twojemu pokojowi i Twojemu zbawieniu. Niech moje słowa i czyny zawsze mówią o Twojej wielkości i Twojej dobroci, aby wszyscy mogli zobaczyć, że Królestwo Boże jest w zasięgu tych, którzy Cię kochają i podążają za Tobą szczerym sercem. Niech Twoja miłość zaleje każdy zakątek mojego serca, dając mi spokój, którego potrzebuję, aby stawić czoła wyzwaniom życia z mocą i pogodą ducha. Wiem, że w Tobie mogę znaleźć siłę do pokonania każdej przeszkody i że w Twojej miłości tkwi prawdziwy pokój, którego tak bardzo pragnę. Ufam w pełni, że z Twoją obecnością będę w stanie podejmować mądre i sprawiedliwe decyzje, zawsze prowadzony przez Twoje światło i Twoją prawdę. Dziękuję Ci, Panie, bo w Twojej miłości znajduję pocieszenie i nadzieję. Dziękuję za bycie moim schronieniem w czasach niepewności, za dawanie mi siły, gdy czuję się słaby, i za dawanie mi odwagi, by iść naprzód, wiedząc, że Ty zawsze jesteś ze mną. Każdego dnia staram się żyć zgodnie z Twoją wolą, zawsze starając się czynić to, co Tobie się podoba. A gdy nadchodzi noc, wiem, że w Twoim bezpiecznym objęciu mogę odpocząć, ufając, że jutro będzie nowy dzień pełen Twojej łaski. Niech Twój pokój towarzyszy mi zawsze, a Twoja miłość niech będzie siłą, która mnie pobudza do dalszego kochania Cię i służenia Tobie. Amen. Jeśli ta modlitwa dotknęła serca kogoś innego, proszę Cię, pobłogosław go obficie i nadal działaj w jego życiu z mocą i miłosierdziem. Jeśli ta chwila modlitwy była dla Ciebie pocieszeniem, zapraszamy Cię do towarzyszenia nam na tej drodze wiary. Możesz nam pomóc w dalszym dzieleniu się słowem i miłością Boga z większą liczbą dusz, dając lajka temu filmowi i subskrybując nasz kanał. Niech Pan napełni Cię pokojem tej nocy i udzieli Ci głębokiego odpoczynku pod Jego opieką. Niech błogosławieństwo niebios pozostanie z Tobą dzisiaj i na zawsze. Amen.